Przy okazji tajnego wystąpienia byłego szefa C B A w Sejmie przypomniano nagrane rozmowy pani, która mieszkała w willi w Kazimierzu, rzekomo kupionej przez państwo byłe prezydentostwo Kwaśniewskich przez podstawioną osobę i domniemanie usiłujących dom sprzedać. I ta pani mówi do pani Kwaśniewskiej. Klient mówi, że trzysta pięćdziesiąt złotych za te buty to za drogo, trzeba obniżyć cenę do trzystu dziesięciu. I domniemany dom rzekomych państwa Kwaśniewskich sprzedano za trzy miliony sto, czyli no czysty przypadek, fajny taki, z czego półtora miliona miało być pod stołem. Tak twierdzi byłe C B A. Cytując nagraną panią Kwaśniewską. Ja teraz cytuję. Marylko, a propos tej torby z butami, którą masz odebrać, to dobrze by było, żeby te buty miały rozmiar europejski. No i państwo Kwaśniewscy moim zdaniem są czyści, bo po prostu oni weszli w buty, w trudny przemysł obuwniczy, w trudny rynek handlu butami. To jasno wynika z cytowanych rozmów. No wiadomo, buty nie śmierdzą. But robi but, jak to mówią. Ciężko pracowali, nie szastali butami na prawo i lewo. To i śpią na butach. Codziennie sprawdzali kurs butów w kantorach. Wymieniali polskie buty na zagraniczne i odwrotnie. Sporo butów mają w nieruchomościach. I nie można traktować państwa Kwaśniewskich z buta tylko dlatego, że dorobili się w stylu amerykańskim. Od pucy buta do buta. No, jedyny ich problem polega na tym, że podobno, no podobno przez jakąś tam nieuwagę, mają za dużo lewych butów. Ostatnio w gazetach pokazali premiera Tuska na bosaka. Może pożyczył buty Kwaśniewskim na procent i mu nie oddali? Afera Amber But? No nie wiadomo. W każdym razie możemy teraz podać nową definicję butów. Tak. Buty to środek płatniczy popularny w kręgach umiejących prawidłowo jeść bezy.